<laughs> Kurwa mać! No to nie działa! W mordę jebane, może płyty nie ma. Kurwa, ja to naprawię.
Ja to naprawię! Naprawię to, kurwa!
Ale było tak w miarę okej, czasami lepiej siadało, to na chuj zmieniać, no. To nie jest wina może działki.
Dokładnie. Ani rozdziałki, ani celownika, ani niczego. Trzeba napierdalać.
No zależy, no bo jak masz kurwa kwadrat taki wielki celownik, to lipa, no zależy. Ja lubię duże, ktoś lubi małe, no wiadomo, to jest jak z kobietami, no.
No ja tam wolę duże, powiem ci.
No, ty lubisz duże kobiety. Ła, co mnie bijesz?
I tak samo z czekoladą, nie?
Przestań.
Też są różne, no. Jedni lubią...
No tak, no niektórzy lubią białe, niektórzy lubią te drugie.
No, dokładnie. Tak to działa. Co?
Tak to działa, no.
Janusz mi naprawił CS-a.
Dobra.
Co?
O czym gadasz dużym?
No nie wiem, duży samochód, duże buty.
Hmm. To ja też tak wolę.
Duże samochody?
No tak, no niektórzy lubią suwy, niektórzy lubią mniejsze samochody, no niektórzy lubią większe zderzaki, niektórzy lubią mniejsze zderzaki.
Dokładnie.
No to
Dokładnie. Cześć byczki, witam was bardzo serdecznie. Niektórzy już wiedzą, a niektórzy nie, że współpracuję już jakiś czas z ShadowPay i jest to nic innego jak market, który oferuje kupowanie i sprzedawanie skinów do CSGO. Jak klikniecie tutaj plusika i wpiszecie kod innocent i klikniecie apply, to dostaniecie plus 2% do depozytu. Ja nie dostanę, więc nie klikam, bo już dostałem. Bardzo fajna jest opcja tutaj na stronce, że wszystko jest takie ładne, ten zaawansowane wyszukiwanie, więc sobie klikamy, nie wiem, Factory New, klikamy sobie kostkę, klikamy sobie skeleton i nam się wyświetlają skeletony takie ładne, ten 003 ze StatTrakiem na przykład. Jakbym chciał, to bym kupił, ale na razie nie chcę, bo dopiero wymieniłem na talonka. Warto tutaj wspomnieć o dodatku do przeglądarki. Widzicie, tutaj jest oczywiście trading status online u mnie. I ogółem to, że dzięki niemu cała stronka operuje na natychmiastowych trade'ach i bezpiecznych trade'ach przede wszystkim. I sobie działa to tak, że nie wiem, chcecie coś sprzedać, więc dajecie cenę, jak ktoś chce to kupić, dostajecie powiadomienie, wysyłacie skina, dostajecie hajsik. A jak kupujecie, to macie skina od razu, więc po której stronie transakcji byś się nie znalazł, to jest spoko dla ciebie. Jest szybciutko, jest bezpiecznie, jest przyjemnie, no i tyle. Więc jeżeli chcecie skorzystać ze stronki, to zapraszam was do tego, ale zapraszam was też do dalszej części tego filmu, bo tam będą jakieś dobre heady. Pozdrawiam i do zobaczonka. Ty.
Nie!
Nie, kurwa!
O kurwa, co tu się stało?
Nie no, nie wierzę, że chłop spadł z drabiny, kurwa.
<laughs>
Ja nie mogę z tych akcji.
Co to za runda? D.
Może będzie smok, nie pamiętam, czy go dobrze rzuciłem.
O kurwa, chuj tam. Nawet ten. O kurwa!
Ale movement, o Jezu.
Kotek, ty moment to...
Oj, nie ma, nie ma.
Chciałem zajebać movementem, ale uznałem, że...
Ej!
O kurwa, magik.
Chłop się zjebał.
Magik.
Magik jest.
No bo smoka dał pod gniazdem jest.
Magik. To mój. I na rampę, na rampę.
A.
Kto dał ten do mnie?
Jedziemy go! Dojazd, dojazd, dojazd! Kurwa!
I na dół.
Na dół, na dół, na dół, na dół. Do kraty zbiegamy.
Za nami jest. Do szyb i do kraty, do szyb.
Do szyb, tak, do szyb.
Dałem smoka jeszcze. Na krótkie.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Do szyb, hej pasterze, do szyb, bo tam cud.
Otwieram drzwi na fejka.
Ja do małpy, na górny bez.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Za nami!
Dobra, dobra.
Dwóch!
On nas goni, co?
Gdzie dalej, nie wiem gdzie biec.
Tak, tak, nie, na górze ktoś jest.
Kładę!
Dwóch krata. Mamy ich.
Co jest?
Mamy. Feniks idzie.
A, mamy ich, mamy.
Janek, ja tam wchodzę.
Mateusz, Feniks idzie.
Już kwadrat, domek!
Boję się. I drabina.
Gniazdo, ej, kto gniazdo?
Gniazdo!
Gniazdo.
Gniazdo i trzeba dwóch, trzeba dwóch!
Wyszli, no. Zero skupienia. A taki pistol.
Dobry był. No już kurwa.
Janusz od rampy krzyczy, goni nas!
Ale małpy nie mogą stać w miejscu, muszą biec dalej.
Teraz nie...
Nie rozumiem, nie rozumiem dlaczego. Ja już nie wiedział, co dalej
Mogą czasem.
Trzeba było zaplantować i pobiec na heaven obiegówę.
zrobić, jak stanę.
Ale słuchaj, można było czasem się dobrze tak na gałęzi zatrzymać.
Ty, było okej tam przycupnąć banana, opierdolić ze skórką.
Tak? A widzicie, jak ja się zatrzymuję, jak gniazdo kryje?
No.
Wjeżdżam góra, dół zapierdalam na drabinie.
<laughs>
Siedzę sobie z Olą, idziemy sobie po lesie, jest fajnie, tam kurwa. Deszcz pada, taka chillera, potoczek daje dźwięk, ptaszek ćwierka, a ja siedzę, idę i tak myślę, kurwa, może na tym Vertigo jakbyśmy mnie trochę ustawili inaczej, to bym się lepiej czuł troszeczkę w gierce. No i tak kurwa ten odpoczynek wygląda, no.
Ej, to mi po arabsku wyszło, co on napisał.
No.
Nick, co robisz?
A wiesz, że ktoś o tym powiedział, kurwa, z 5 minut temu?
<laughs>
Tak.
Ty przecież Jarosz to w ogóle pisał, nie what do you do.
A ja to rozkminiałem 3 godziny. Ej, masz jakąś broń?
Szpero pewnie wpisał what do you do w Google i mu zmieniło na... <laughs>
A ty Mikołaj.
Kurwa, padam.
A ja się śmieję, kurwa, koniec.
6, 2.
Nioch, nioch, nioch. Nioch, nioch. Nioch, nioch, nioch. Nikt co robi.
Jest, kurwa.
Dobra, spokój, kurwa.
Ja nic nie widzę, kurwa.
No i starwu.
Weź to przed...
<laughs>
Kurwa, timing razy kolejny.
Ty!
Tak.
Skówka, skówka, jebać... Co? Dalej. Kurwo.
O, mój kok tu jest, ty. Weź go.
Ten?
No, to jest mój.
Ta, ten, bierz go.
Hał, hał.
<laughs> Trzymam żarta.
Smoczek mały.
<laughs> Bierz go, hał, hał.
Mam dość, kurwa.
<laughs> Nie wiem, czy to będzie widać, ale patrzcie, pokażę wam, kurwa. Do chuja. Wszystko wam pokażę. Nie wiem, o ile widzicie monitor, ale obecnie to wygląda tak. No kurwa, nieciekawie! Widzimy się jutro i pamiętajcie, że... Szpero chuj.